Cześć jogini! Zapraszam Was dzisiaj serdecznie na taką szybką, pobudzającą jogę, taki poranny rozruch, żebyśmy nabrali trochę więcej siły i energii i elastyczności, żeby tak dobrze zacząć dzień. Jedyne, co nam się przyda, to mata, więc rozkładajcie matę, wskakujcie i zaczynajmy. Zaczniemy sobie dzisiaj w pozycji stojącej i zaczniemy sobie od takiego ćwiczenia, które bardzo lubię. Jest to tak zwany body tapping, klapanie naszego ciałka. Pochodzi z medycyny chińskiej i pobudzi nasze ciało, przywróci nam czucie w naszym ciele i pomoże nam właśnie obudzić nasze całe ciało, każdą jego część na samym początku dnia. Najpierw stańmy sobie stopami na szerokość naszych ramion, czyli troszkę naszych barków, troszkę szerzej niż na szerokość bioder i skierujcie wasze stopy do przodu. Nie otwierajcie ich na zewnątrz, skierujcie stopy w przód i lekko ugnijcie kolana. Postarajcie się poczuć takie zakotwiczenie w waszych stopach i jednocześnie rozluźnienie w całym ciele. Poczujcie, że macie ciężar ciała ustawiony na waszych nogach i tak mocno stoicie na waszej macie. Puśćcie luźno całą resztę ciała. Poczujcie rozluźnienie w ciele, możecie lekko poszukać takiej równowagi, poszukać tego rozluźnienia w waszym ciele, przyklejcie stopy i możecie lekko zacząć uginać kolana takim, powiedzmy, bouncing. <laughs> Wprowadźmy sobie taki bouncing do naszego ciała i zacznijcie spokojnie oddychać. Rozluźnijcie całe ciało. Rozluźnijcie też twarz. <laughs> Poczujcie, jak się czujecie. Zauważcie, jak się czujecie. Zauważcie, jak się czuje wasze ciało. I jeszcze kilka razy pouginajcie sobie nogi w kolanach, puśćcie luźno barki, wyciągnijcie czubek głowy do góry. I poczujcie wasze palce stóp, pięty, zewnętrzne krawędzie. I rozluźnijcie też łokcie, luźne całe ręce. Będziemy sobie używać naszych dłoni i zaczniemy od centrum naszego ciała. Zaczniemy sobie delikatnie oklepywać nasze dolne okolice brzucha. I zaczynamy. Cały czas możecie lekko sobie uginać nogi w kolanach. Będziemy trochę śmiesznie wyglądać, więc tym się kompletnie nie przejmujcie. Delikatnie oklepujemy sobie centrum ciała. I cały czas spokojne oddechy. Jeśli czujecie, że to Wam pomoże skupić się bardziej na tym ruchu, skupić się na tym dotyku Waszych dłoni na Waszym ciele, to możecie zamknąć sobie oczy. I jeszcze kilka spokojnych wdechów, wydechów. Cały czas luźne ręce, luźne kolana. Nie blokujcie stawów. I cały czas możecie obserwować, jak się czujecie z tym, że właśnie dotykacie swojego ciała, oklepujecie swoje ciało. Czy czujecie już jakieś pobudzenie w tych częściach waszego ciała? Super, jeszcze 10, 9, przywołajcie uśmiech na twarz, to też nas pobudzi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni. Super, rozluźnijcie. Cały czas ugięte kolana, stopy zakotwiczone. Wyciągnijcie teraz prawą rękę wnętrzem dłoni do góry. I zaczniemy sobie oklepywać od naszego barku w stronę naszej dłoni taką łódeczką. Także możecie sobie złączyć wszystkie palce, cała dłoń w łódeczkę. I zaczynamy sobie od naszego barku, każdy centymetr naszego ciała i dążymy w stronę naszej dłoni. Przez ramię, łokieć, przez przedramię, centymetr po centymetrze i później klaszczemy sobie w dłoń. Odwróćcie teraz dłoń wnętrzem do dołu i zaczynamy oklepywać dłoń z wierzchu i idziemy sobie z powrotem do naszego barku. Jak poczujecie, zauważycie, że wasza skóra robi się czerwona, to bardzo dobrze, znaczy, że działa. Powrót do barku, kciuk w górę i z powrotem do naszego kciuka, do naszej dłoni. Później mały palec, uginamy sobie łokieć i wracamy od małego palca, kierujemy się w stronę naszej pachy. O, ja już jestem czerwona. I oklepujemy sobie pachę i bok ciała. Wracamy do centrum. Chwila w centrum. I wyciągnijcie lewą rękę do boku i znowu wracamy od naszego barku, wnętrze dłoni do góry. Centymetr po centymetrze. Teraz robimy dość szybko ten tapping, ale tak naprawdę możecie robić sobie go codziennie rano i postarać się bardzo wolno oklepać sobie całe ciało, tak żeby mniej więcej ten tapping trwał powiedzmy 10 minut. Wnętrze dłoni w dół i do góry. To jest super ćwiczenie właśnie na rozpoczęcie dnia, na poczucie waszego ciałka, na prowadzenie, na powrót do krążenia w waszym ciele, poprawienie tego krążenia. Kciuk w górę. I mały palec. I wracamy pod pachę.
Bok ciała. I powrót do centrum. Chwila w centrum. Możecie zamknąć oczy. Znowu zwróćcie uwagę, czy nie blokujecie kolan. Lekko ugięte kolana. Wspaniale. Teraz cały czas mocno trzymamy stopy na macie. Lekko pochylcie się do przodu i zaczynamy oklepywać sobie tutaj leciutko okolice naszych nerek. Lekko pochyleni do przodu. I lecimy sobie do dołu przez nasze pośladki. Tył ud. Kolan. Aż do pięt. Przechodzimy na początek na wierzch naszych stóp. Możecie spleść sobie pięści i teraz pięściami lekko uderzamy o nasze stopy. Palce, śródstopie, grzbiet naszej stopy i do góry przez łydki. To są piszczele, nie łydki. Łydki są z drugiej strony. Kolana. Uda, całe uda. I później wędrujemy sobie do boku. Od boków ud, zewnętrzna część. I później od wewnątrz. I powoli wracamy do centrum ciała, cały czas ugięte kolanka. Teraz możecie przemasować sobie brzuch, przemasować sobie dolne żebra, tak żeby poczuć dolne żebra. I już teraz wysłać im sygnał, że będziemy zaraz oddychać właśnie do dolnych żeber, do przepony. Tak samo klatka piersiowa, możecie tutaj lekko poklepać albo opuszkami palców sobie zrobić taki spacerek po klatce piersiowej. I wędrujemy sobie po twarzy. Lekki tapping. Luźna twarz. Super. Możecie też przemasować sobie głowę, jakbyśmy myli głowę pod prysznicem. I rozmasujcie uszy. Super. Rozluźnijcie. Możecie zamknąć na chwilę oczy. Możecie też strzepać sobie ręce, tak jakbyśmy strzepywali wodę. Jakbyśmy przed chwilą umyli sobie ręce i chcemy strzepać wodę z rąk. Tak samo na nogach.
Dobrze. I już zamknijcie oczy, zwężcie trochę stopy mniej więcej na szerokość bioder. Możecie pokręcić kilka kółeczek barkami, zamknijcie oczy. Weźmy kilka takich spokojnych wdechów, wydechów. I zauważcie, co wydarzyło się właśnie w waszym ciele, jak się czuje wasze ciało, czy jest jakaś różnica. I właśnie skupcie się na waszych dolnych żebrach. Zacznijcie wydłużać wasze wdechy, wydłużać wydechy. Wdechy i wydechy kierujcie już przez nos. Jeśli czujecie, że wam to pomoże, możecie też chwycić się waszymi dłońmi za dolne żebra. I wyślijcie wasze oddechy do wnętrz waszych dłoni. Poczujcie, jak wasze żebra rozchodzą się w każdym kierunku. I jeszcze dwa takie wdechy i wydechy. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Z kolejnym wdechem miękko otwórzcie oczy, splećcie od razu dłonie w koszyczek, pociągnijcie koszyczek przed siebie, wnętrza dłoni do góry, możecie wypchnąć mostek lekko do przodu, odchylić się troszkę do tyłu i z wydechem zaokrąglone plecy, broda do mostka, cały czas miękkie kolano. Możecie tu dodać tutaj takie lekkie ugięcie w kolanach. Z wdechem do góry wypchnijcie biodra lekko do przodu, podwińcie kość ogonową, pociągnijcie ręce za siebie. Wydech, zaokrąglone plecy, broda, mostek, ugięte kolana. Wdech do góry. Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech, pociągnijcie ręce jak najdalej za siebie, mostek do przodu. Wydech. I ostatni wdech. I wydech. Przyjemne przeciągnięcie na początek dnia. Wdech do góry, rozplećcie ręce. Z wydechem powoli do skłonu. Na wdechu półskłon, wydłużcie kręgosłup, zerknijcie lekko przed siebie, barki daleko od uszu. Z wydechem skłon. Wdech półskłon, powtórzymy jeszcze dwa razy. Dłonie mogą być na macie, mogą być na piszczelach, wydłużajcie kręgosłup. Wydech, skłon. Wdech.
Wydech. Wdech, półskłoń. Z wydechem uginamy kolana na tyle, żeby odłożyć dłonie na macie. Przechodzimy sobie krokiem do psa z głową w dół. Dajemy sobie tutaj moment. Możecie pouginać nogi w kolanach. To nasz pierwszy pies z głową w dół, więc dajcie sobie chwilę na takie przyjemne poprzeciąganie. Dodajcie sobie taki ruch, jaki teraz podpowiada Wam Wasze ciało. Nie musicie się za bardzo zastanawiać nad tym ruchem. Możecie poskręcać biodra, poskręcać stopy, lekko poginać łokcie, pokiwać głową. Zróbcie to, co teraz potrzebujecie. Jeszcze jeden wdech. Wydech. I powoli zatrzymajcie waszego psa. Odepchnijcie się mocno od dłoni. Proste plecy, głowa luźno. Zostańmy na wdech. Wydech. I z kolejnym wdechem zaczynamy unosić pięty do góry, przenosić ciężar ciała do przodu jak do deski. Z wydechem opuszczamy biodra w dół, taka wisząca kobra. Wdech, odpychamy się od dłoni, otwieramy klatkę, lekko zerkamy po skosie w górę. Z wydechem przyciągamy brodę w stronę mostka, odpychając się od dłoni, wracamy do psa z głową w dół. Jeszcze 3 razy. Wdech, pięty góra, deska. Wydech, biodra w dół. Wdech, otwieramy klatkę. Wydech, broda, mostek, przejście, pies z głową w dół. Wdech, deska. Wydech, wisząca kobra. Albo latająca. Wdech, otwarta klatka. Wydech, broda, mostek, pies z głową w dół. Ostatni raz. Wdech do przodu. Wydech, biodra nisko. Wdech, otwarta klatka, tutaj pośladki lekko aktywne. Wydech, broda, mostek, pies z głową w dół. Super. Zatrzymajmy się w psie na 3 wdechy i wydechy. Wyślijcie pośladki do góry. Plecy proste, rozluźnijcie głowę. Palce dłoni szeroko. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Z wdechem unieście pięty do góry. Z wydechem odłóżcie kolana na macie. Z kolejnym wdechem brzuch aktywny. Prawa noga do góry. Wyciągnijcie nogę jak najwyżej do góry i za siebie. Z wydechem kolano do klatki, może kolano do czoła. Wdech, prosta noga. Mocno odpychamy się od dłoni, nie zapadamy się w barkach. Wydech, kolano, czoło. Wdech. Wydech. Jeszcze dwa. Wdech.
Wydech. Wdech, prosta prawa noga. Z wydechem kolano, czoło. I uwaga, flex prawa stopa. Odstawiamy stopę do przodu między dłonie. Z wdechem unosimy się do góry, ręce nad głowę. Z wydechem ugięte łokcie. Ściągamy łopatki. Wdech do góry, lekko podwinięta kość ogonowa. Wydech. Wdech. Wydech. Żebra schowane. Jeszcze dwa. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Z wdechem ręce do góry. Jednocześnie podwijamy palce lewej stopy. Unosimy lewe kolano. Zostajemy. Wdech. Z wydechem lewa ręka do przodu. Prawa ciągnie w tył. Skręcony wojownik pierwszy. Z wdechem prawa dłoń szuka w zewnętrznej części lewego uda. Przeciągamy się. Zostańmy. Wdech. Jeszcze dwa. Wydech. Jeszcze jeden wdech. Super. Z wydechem lewa dłoń szuka maty. Odkładamy dłoń mniej więcej w linii z prawą stopą. Prawa ręka do góry, wzrok za prawym kciukiem. Biodra nisko. Wdech. Wydech. Jeszcze jeden wdech. Uwaga, z wydechem lewa stopa na zewnętrzną krawędź. Prawa noga do tyłu, do bocznej deski. Może powędrować sobie z przodu, możemy odłożyć stopę na stopie. Prawa ręka w górę, biodra jak najwyżej. 3, 2. Poszukajcie siły w tej pozycji. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem prawa noga do tyłu, z prawej strony lewej stopy. Odkładamy całą lewą stopę na macie, biodra do góry. Prawa ręka nas przeciąga. Wild thing. 3, 2. Jeszcze jeden wdech. Super, z wydechem lekko opuśćcie biodra w dół, prawa noga z powrotem do góry i przyciągamy kolano, stopę jak najwolniej do przodu. Odkładamy stopę z przodu maty, lewe kolano na macie. Ręce do góry, wdech. Przeciągnijcie się, niska Anjaneyasana i wydech, dłonie mata. Z wdechem prawa noga do tyłu, do góry. Z wydechem kolano na macie. Wdech, podwincie palce stóp. Wydech, pies głową w dół. 3 spokojne wdechy i wydechy. Wyrównajcie oddech.
Dwa. Proste plecy, łopatki lekko na zewnątrz. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Z wdechem ugnijcie kolana, wzrok do przodu. Przejście bądź przeskok. Wydłużcie kręgosłup. Wydech, skłon. Wdech, całość góra. Ręce nad głowę. Wydech, dłonie mostek. Powtórzmy całość na drugą stronę. Weźmy tutaj jeden wdech. Poszukajcie wydłużenia. Odepchnijcie się od stóp. Wydech, barki luźno. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon. Wdech, długi kręgosłup. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, pięty do góry, przejście do deski, mocno odpychamy się od dłoni. Wydech, biodra nisko, aktywne pośladki. Wdech, otwarta klatka, wzrok lekko w górę. Wydech, broda, mostek, pies z głową w dół. Wdech, pięty góra, deska. Wydech, dół. Wdech, otwarta klatka. Wydech, broda, mostek, pies z głową w dół. Ostatni raz. Wdech, deska. Wydech, biodra w dół. Wdech, otwarta klatka. Wydech, pies w dół. Dodatkowy wdech. Wydech. Wdech, pięty góra. Wydech, kolana mata. Znajdźcie pozycję, odepchnijcie się od dłoni, brzuch aktywny. I z kolejnym wdechem lewa noga góra. Wydech, kolano klatka, może kolano do czoła. Wdech prosta. Wydech ugięta. Jeszcze trzy. Wydech. Dwa. Wydech. Ostatni. Wydech. Stopa flex. Stopa między dłonie. Odpychamy się od nóg, ręce nad głowę, podwinięta kość ogonowa. Ugięte łokcie, wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Jeśli dobrze liczę, to jeszcze dwa. <laughs> Wdech. Wydech. Ostatni wdech. Wydech, ściągnięte łopatki. Wdech do góry, podwinięte palce prawej stopy, prawe kolano góra. Wydech, ręce na boki, prawa do przodu, lewa do tyłu. Wdech, szukamy lewą dłonią wnętrza prawego uda, przeciągamy się. Trzy wdechy, wydechy.
2. I 3. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem prawa dłoń szuka maty. Lewa w górze, wzrok za lewym kciukiem, biodra w centrum. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem odkładamy zewnętrzną krawędź prawej stopy na macie. Lewa dołącza do tyłu. Możemy postawić stopę przy stopie albo stopy razem. Boczna deska. 3. Biodra wysoko. 2. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem lewa noga do tyłu, do pozycji Wild Thing. Prawa stopa cała na macie. Przeciągamy się, otwieramy klatkę. 3. 2. Jeszcze jeden wdech. Super. Z wydechem lekko opuszczamy biodra. Cały czas mocna prawa dłoń. Lewa stopa do góry, do przodu. Odstawiamy cichutko stopę z przodu. Prawe kolano na macie. Wdech, ręce góra. Wydech, dłonie mata. Lewa noga do tyłu, do góry, przeciągnięcie. Wydech, stopa na macie, kolano na macie, stopa też. Wdech, ściągamy łopatki krowa. Wydech, kot. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Z wdechem neutralna pozycja pleców, podwinięte palce stóp. Z wydechem pies głową w dół. Spokojny wdech. Wydech. Jeszcze jeden wdech. Wydech. I z wdechem pięty do góry. Z wydechem kolana na macie. Złączcie duże palce stóp. Usiądźcie na piętach. Ręce do przodu, czoło mata. 3 spokojne wdechy, wydechy. Wyślijcie wasz oddech do waszych pleców. 2. Jeszcze jeden wdech. Wydech. I delikatnie na wdechu zacznijcie unosić klatkę piersiową do góry, zaokrąglone plecy. Złączcie na chwilę kolana razem. Odłóżcie kolana na udach. Wydłużcie kręgosłup, zostawcie barki z tyłu. I weźmy 3 spokojne wdechy, wydechy. 2.
Jeszcze jeden spokojny wdech. Luźny wydech. I miękko kilkoma mrugnięciami otwórzcie oczy, złączcie dłonie na mostku. Podziękujcie sobie za poranny rozruch, za ten poranny wysiłek. I ja również Wam bardzo dziękuję. Namaste. Miłego dnia.